Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak często napotykasz przeszkody, gdy masz usłyszeć potężną wiadomość? To nie jest przypadek. Diabeł nie chce, abyś usłyszał tę potężną wiadomość od Boga. On wie, że ta wiadomość może odmienić Twoje życie, uleczyć Twoje najgłębsze rany i przynieść pokój, którego tak bardzo szukasz. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zagubiony, zniechęcony lub bez nadziei, wiedz, że nie jesteś sam. Wszyscy stajemy wobec duchowych bitew, które wydają się niemożliwe do wygrania. Ale dziś jesteś bliski odkrycia boskiego rozwiązania, które Cię wyzwoli i poprowadzi na drogę do zwycięstwa i obfitości. Przygotuj swoje serce i umysł, bo to, co zaraz usłyszysz, może zmienić Twoje życie na zawsze. Mój ukochany synu, mówię teraz do Ciebie, nie jako odległy Bóg ukryty w przestworzach nieba, ale jako Twój wieczny Ojciec kroczący u Twego boku w każdej chwili Twojego życia. Zapraszam Cię, abyś zbliżył się do mnie, by pić z źródła mojej łaski, która przepełnia się nieskończonym zbawieniem i niezachwianą miłością. Radość, która wypływa z wiedzy, że będziesz na zawsze, jest świadectwem głębi mojej miłości do Ciebie. Proszę, polub ten film i zostań ze mną przez te kilka minut. Wiedz, że ta wiadomość ma określony cel – dotrzeć bezpośrednio do Twojego serca w Twoim codziennym życiu. Pozwól, aby ta prawda rozbrzmiewała w głębi Twoich kości, ponieważ jesteś moim ukochanym stworzeniem, a to połączenie jest źródłem niekończącego się strumienia. Zaczynając każdy dzień, niech Twoje serce wypełni się wdzięcznością. Składaj podziękowania za słońce, które rozświetla niebo, za powietrze, które wypełnia Twoje płuca i za niezliczone błogosławieństwa, które na Ciebie zsyła. Kiedy nadejdzie noc, a gwiazdy zajmą swoje miejsce, niech Twoje ostatnie myśli będą przeniknięte wdzięcznością, ponieważ nawet we śnie jestem tam, by czuwać nad Tobą. Wiedz, że zbawienie, które Ci dałem, nie jest tylko dla Twojego pocieszenia, ale także jako latarnia dla innych.
Jesteś przepełnionym naczyniem żywej wody, mojego ducha, który pragnie płynąć w życia tych, których dotykasz. Niech ta żywa woda będzie jak lekarstwo dla zmęczonych, oferując pocieszenie strapionym i służąc jako przewodnik dla zagubionych. Zapraszając mojego ducha do zamieszkania w Tobie, pozwalasz, aby moja miłość rozciągała się na innych. Odmów następującą modlitwę. Duchu Święty, myśl przeze mnie, żyj przeze mnie, kochaj przeze mnie. I zobacz, jak działam przez Ciebie, przejawiając współczucie i łaskę. Pozwalając, aby te prądy żywej wody swobodnie w Tobie płynęły, stajesz się kanałem mojej obecności na ziemi. Wyobraź sobie radość, która się rozprzestrzenia, gdy spragniona dusza znajduje zaspokojenie, przygnębiony duch się podnosi, a zagubiony poszukiwacz znajduje kierunek. To przez Ciebie moc mojej miłości się objawia, przekształcając życie i szerząc nadzieję. Niech Twoja podróż będzie przeniknięta światłem żywej wody, promieniując pięknem mojej łaski wokół Ciebie. Napisz w komentarzach: moje serce jest Jezusa, aby potwierdzić swoją obietnicę. Mój synu, usłysz tę obietnicę, która rozbrzmiewa od wieczności. Jestem z Tobą w każdej bitwie i żadna broń ukształtowana przeciwko Tobie nie powiedzie się. Wyzwania, które napotykasz, nie są równorzędne z mocą, która mieszka w Tobie. Obiecuję, że z moją siłą pokonasz wszystkie przeciwności. Nie bój się, ponieważ jesteś odziany w moją odwagę. Bitwy, które toczysz, nie są samotne, ponieważ ja, Twój Bóg, walczę u Twego boku. Żaden spisek, żaden przeciwny plan nie wytrzyma światła mojej prawdy i Twojej niezachwianej wiary. Uwierz, ponieważ jesteś więcej niż zwycięzcą przez moją miłość, która Cię wzmacnia. Mogą pojawić się wyzwania, ale zwycięstwo jest pewne, ponieważ jesteś prowadzony przez moją pewną rękę. Idź naprzód z ufnością, ponieważ Twoja historia jest spleciona z moją niezachwianą obietnicą pokonania wszelkiego zła. Żadna broń ukształtowana przeciwko Tobie nie powiedzie się, ponieważ jesteś chroniony przez tarczę mojej łaski i otulony płaszczem mojej wierności. Ufaj, ponieważ we mnie znajdziesz siłę, aby przezwyciężyć i odwagę, aby zwyciężyć. Ja, Pan, jestem z Tobą i razem zwyciężymy. W tym tygodniu zobaczysz, jak błogosławieństwo za błogosławieństwem rozwija się przed Twoimi oczami. Pamiętaj o mnie, gdy będziesz świadkiem, jak moje obietnice się spełniają.
Otoczę Cię błogosławieństwami w Twojej pracy, w Twoich planach i we wszystkim, co osiągniesz. Bądź silny, bądź odważny i nie poddawaj się. Trzymaj te słowa blisko swojego serca, bo gdy nadejdą dobre wieści, Twoje serce wypełni się radością. To, co teraz słyszysz, będzie rezonować w Tobie, napełniając Cię ogromnym zachęceniem i siłą. Poczujesz się jeszcze bliżej mnie, bezpieczny, wiedząc, że żadne wyzwanie, wróg czy błąd nie może Cię ode mnie oddzielić. Moje błogosławieństwo jest w drodze, prawdziwe i rzeczywiste, ale chcę, abyś nauczył się cierpliwości, doceniania, troski, dzielenia się i mądrego zarządzania wszystkimi wspaniałymi rzeczami, które otrzymasz. Dla tych, którzy mnie kochają i wierzą we mnie, jest zwycięstwo i nadzieja. Jednak dla niecierpliwych, którzy szybko rezygnują, jest tylko iluzja i rozczarowanie. Nie mogą przyspieszyć wzrostu nasiona, a w swoim pośpiechu wpadają w rozpacz. Przeciwnik, jak ryczący lew, niszczy tych, którzy we mnie nie wierzą. Przyjmij mądrość, której potrzebujesz, aby lepiej rozumieć swoją rodzinę i traktować swoje dzieci jeszcze lepiej, aby nie dźwigały ciężarów, gdy wyruszą w świat. Zmień swoją perspektywę. Zamiast żyć w strachu, oddaj te lęki mnie, powierz swoje zmartwienia mnie i idź naprzód z moim błogosławieństwem. Pamiętaj zawsze, jak bardzo Cię kocham. Nie bój się, bo masz specjalne miejsce w mojej obecności. Co z tego, że ludzie Cię odrzucają, nawet gdy traktujesz ich z życzliwością i szacunkiem. Niektórzy niewdzięczni mogą odpowiedzieć pogardą. Dlatego dziś zamierzam wzmocnić Twojego ducha, umysł i ciało, abyś już więcej nie chwiał się ani nie chorował z powodu rozczarowania. Będziesz potrzebować miłości, dobrej, świętej, doskonałej, wiecznej i prawdziwej, a to jest miłość, którą Ci daję. Ci, którzy Cię ranią, mogą twierdzić, że oferują miłość, ale zawsze czegoś w zamian wymagają. Jeśli nie ustąpisz, sprawią, że będziesz cierpieć coraz bardziej każdego dnia. Dziś zostaniesz uwolniony z tej niewoli.
Nie będziesz już zależny od nikogo na tym świecie, nie będziesz potrzebować pochlebnych słów, aby czuć się dobrze ze sobą, ani nie będziesz się martwić, gdy dni będą mijać bez komunikacji. Uwalniam cię z więzienia zła, w które wpadłeś, zbyt ufając innym. Twój wróg przebrany za anioła światłości ma na celu ukraść to, co jest twoje, ale nie szukam twoich pieniędzy ani dóbr, aby mnie zaimponować. Pragnę, abyś żył życiem wolnym od smutku i pogardy. Żyj dla mnie. Bądź silny, nie będziesz już czuł się zraniony, gdy wielu cię ignoruje lub bezmyślnie ufa każdemu człowiekowi, nieważne jak czysty i dobry może się wydawać. Będziesz prawdziwie odważny i niezwykle szczęśliwy. Jeśli priorytetyzowanie jest moim słowem, będziesz podążał za moją wolą i czekał cierpliwie na wszystkie błogosławieństwa, które Ci przyznam. Nie chcę, abyś spędzał swoje dni w samotności. Przyprowadzę właściwą osobę do Twojego życia w idealnym momencie. Zapewnię Ci pracę, której potrzebujesz. Otworzę drzwi dla Ciebie, pobłogosławię Cię obficie i uwolnię Cię od długów. Wszystko to uczynię. Odpocznij z pokorą i wdzięcznością, zaufaj mojej miłości i mocy. Dokonam wielu pięknych rzeczy. Wewnątrz Ciebie będziesz przyjemnie zaskoczony. Szukaj tych dni, mów, że wierzysz. Przyjdź do mnie, jeśli czujesz się przygnębiony. Zostaw za sobą to, co ci ciąży, wezmę twoje ciężary i przemienię je jeden po drugim, smutek, radość, żal w pokój, poczucie winy, nadzieję, depresję, która zasłania twoje myśli i kusi cię, byś wierzył w kłamstwa. Usunę na zawsze. Jestem wszechmocnym Bogiem. Jesteś moim ukochanym synem, posłusznym i wiernym. Zasługujesz na wolność, którą Ci oferuję. Dziś powinieneś być wolny od wszelkiego cierpienia przez moc mojej czystej i świętej krwi. Gdy słuchasz mojego głosu, przyjmij pełne uzdrowienie od głowy do stóp.
Gdziekolwiek jesteś, wstań, podnieś swoje marzenia z ziemi i podążaj tą drogą, która prowadzi na szczyt świętej góry, do miejsca Twojego zwycięstwa. Uczucia, które składam w Twoim sercu, są zapieczętowane moim Duchem Świętym. To błogosławieństwo, które kładę przed Tobą, jest prawdziwe i autentyczne i je otrzymujesz, jeśli wierzysz we mnie i w moje wieczne słowo. Nie jesteś oszukany, ufając swoje serce swojemu niebiańskiemu Ojcu, który Cię głęboko kocha. Nie tylko w Twoim umyśle. Potężne i nadprzyrodzone cuda będą się działy, ale także wszystkim, którzy mnie słuchają i odważą się uwierzyć z pokorą i prostotą, którzy szanują moje słowo, uznają swoje błędy, porzucają zło i wybierają, aby iść naprzód, nie oglądając się za siebie. Ukochane dziecko, strzegę Cię z miłością. Pragnę Twojego uzdrowienia i zerwania łańcuchów, które Cię wiążą. Usuwam wszelkie przekleństwo i urok, które Cię uwięziły, sprawiając, że uwierzyłeś w kłamstwa. W tym wszechświecie nie ma większej mocy niż moja. Wszystko inne jest fałszywe, tylko iluzją. Ponieważ szukasz mnie i wierzysz, dam Ci szczęśliwe życie. Błogosławieństwa będą przychodzić jedno po drugim, jakby spadały z nieba. Lawina radości i szczęścia. Pragnę Twojej miłości, a Ty pragniesz mojej. Nie ma nic porównywalnego do miłości, którą dzielimy. Uwolnij swoich przyjaciół z ciemności, bo są dla mnie cennymi osobami. Jestem Panem Wszechmogącym, Twoim prawdziwym Ojcem, tym, który Cię wezwał po imieniu. Ponieważ wierzysz, dam Ci wodę życia, abyś mógł swobodnie chodzić po raju. Kocham Cię i troszczę się o Ciebie. Powiedz amen i napisz amen w komentarzach. Podziel się tym filmem z 5 osobami, które kochasz. I nadal otrzymuj moje błogosławieństwa i miłość. Pamiętaj, Bóg Cię kocha.